Zapraszam do wysłuchania książeczki o budowie tramwaju do Mistrzejowic. Kto tak naprawdę buduje tramwaje? Architekt. Każdą budowę trzeba zaprojektować, czyli narysować. Architekt projektuje nie tylko samą budowlę, ale też całe jej otoczenie, również zieleń wokół swojego projektu. Geodeta zajmuje się mierzeniem ziemi. Tworzy mapy pokazujące ukształtowanie terenu. Przy różnego rodzaju budowach sprawdza, jak budowla wpływa na teren, na którym powstaje. Geodeta używa wielu ciekawych narzędzi do swoich pomiarów. Ich nazwy są prawie tak skomplikowane jak nazwy dinozaurów. Na przykład teodolit, goniometr, dalmierz czy tachymetr. Konstruktor przygotowuje dokumentację techniczną i uzupełnia projekt architekta o takie szczegóły, jak na przykład materiały, z których budowla zostanie wykonana. W trakcie budowy kontroluje, czy wszystkie jej elementy są wykonywane zgodnie z jego projektem. Inżynier budowy opracowuje technologię budowy i kieruje nią. Nadzoruje pracę wykonawców, zarządza brygadami robotników, pilnuje terminów prac i jakości wykonania. Dba też o dokumentację budowy. Inżynier środowiska zajmuje się ochroną środowiska człowieka. W trakcie budowy dba o otaczającą budowlę roślinność, zwierzęta, wodę i powietrze. W miejscach, w których wymagana jest podbudowa np. wycinka drzew, planuje nowe nasadzenia po zakończeniu inwestycji. Inspektor BHP kontroluje warunki pracy i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa w trakcie całej budowy. Informuje o zagrożeniach i bada przyczyny ewentualnych wypadków. Majster odpowiada za nadzorowanie prac na budowie oraz rozdzielanie obowiązków budowlańców. Sprawdza wszystkie pozwolenia i dba o przestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Operator maszyny to osoba, która ma specjalne uprawnienia pozwalające jej prowadzić wielkie koparki, sterować dźwigiem czy głębiarką. Zapraszam Was do śledzenia postępów naszej budowy.